Rosół. Rosół to się gotuje w ten sposób, różnie tu robią. Antrykot, to się kupuje antrykot albo te takie żeberkowe, nie? Te wołowe. Do tego można kupić kawałek kury, ale kury, nie kurczaka, bo kurczak to on robi tak, raczej taki mętna ta, ta zupa. Ona powinna być kura, prawdziwa kura, bo zdarza się, że w sklepie można kupić kury. To się umyje, daje się do, do, do garnka yy, i wszystkie jarzyny trzeba. Cebulę można dać nieobraną, bo ona w ten czas robi kolor tej zupy. No i przede wszystkim trzeba dać trochę soli i na takim małym ogniu się ją gotuje i potem ściąga się ten, ten taka piana, co jest.
Szum.
Ona no, musi być ściągnięta, bo ona potem nie robi czysty rosół. No to jest wszystko. Makaron się ugotuje w wodzie solonej, osolonej, potem przez, przez sitko daje się zimna woda, no trzeba ją tak, żeby ona nie miała taka śliska, tylko że trzeba ją dosyć, dosyć długo płukać makaron, bo to ona robi tak potem taka mętna, nie? No i osobno się daje na talerz makaron, a potem tylko ten rosół wlewa się, nie? To jest wszystko. Wszystko, co jeszcze chcecie wiedzieć.
<laughs> Modrą kapustę jak się robi. Przepis na modrą kapustę w następnym odcinku. W czasie świąt Wielkiej Nocy pamiętajmy o tych naszych starych mistrzyniach gotowania. Kiedy ich zabraknie, kto będzie to wszystko pamiętał? Wesprzyj tę mistrzynię z Bytomia.